Wstawać!
Wstawaj, śpiochu patentowany!
Chłopaki, no co z wami?
Ten bezcenny sromotnik zasnął na amen!
Ty! Wstawaj! Nie? No to my zaraz z tobą porozmawiamy. Tarek do mnie!
Mówiłem, zakała rodziny.
Przepraszam, czy to już pora na grzybobranie?
Duduś!
Ratunku!
Duduś, gdzie jesteś?
Tutaj, tutaj!
Gdzie? Do jasnej anielki!
No tu! Błagam cię, rozejrzyj się, czy go nie ma.
Kogo?
Odyńca!
Kogo?
No Odyńca!
Musiało ci się przewidzieć. To od słońca, złaź!
Jak babcię kocham był, ogromny i fukał.
Opowiesz to babci, a teraz złaź!
Nie potrafię, boję się.
A wdrapać się potrafiłeś, co?
Widocznie działałem pod wpływem silnych bodźców emocjonalnych.
A siedź do końca świata.
Zlituj się, Poldek! Ja sam nie zejdę!
Cześć, stary. Miej się.
Poldek, nie zostawiaj mnie samego! A!
Duduś, nic ci się nie stało?
Nic.
To dobrze.
O rany, co za pobojowisko! Co ten dzik narobił? Niewiele już zostało.
To ty? Ty te wszystkie grzyby nazbierałeś?
Nazbierałbym więcej, tylko mi ten odyniec przeszkodził. No a ty?
Szkoda gadać. Znalazłem jednego prawdziwka. Ty, przyznaj się, tego odyńca to wymyśliłeś.
Daj ci słowo, że był.
Teraz to już fantazjujesz. Szybciej!